Wyobraź sobie, że właśnie wkuwasz listę 50 słówek. Mija godzina, a ty po godzinie pamiętasz może 5. Brzmi znajomo? A teraz pomyśl, czy da się nauczyć angielskiego szybciej, skuteczniej, a do tego bez tak ogromnego wysiłku. Więc jeżeli masz dość ślęczenia nad podręcznikiem bez efektów, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Pokażę Ci 5 trików nauki języka, które naprawdę działają, niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz, czy mówisz biegle po angielsku. Nauka języka wcale nie musi oznaczać męczarni, wręcz przeciwnie, może być przyjemna i efektywna jednocześnie. Angielski otwiera masę drzwi do lepszej pracy, do podróży bez barier, czy też do nowych znajomości albo nieograniczonego dostępu do wiedzy, bo nie zapominajmy, że kiedy dzieje się coś na świecie, to najprawdopodobniej najpierw znajdziemy to w języku angielskim. I też pewne sytuacje, takie jak pandemia czy też wojna na Ukrainie, pokazały, że media anglojęzyczne przekazywały częściowo troszeczkę inne informacje albo dawały światło na tą sytuację po prostu troszeczkę z innej strony. Natomiast warto jest się go uczyć skutecznie, żeby nie tracić miesięcy na metody, które po prostu nie działają. Więc hasło bez wysiłku nie oznacza, że nie robisz nic. Oznacza po prostu sprytne i mądre podejście do nauki, czyli sprawi, że Twoja nauka przestanie być dla Ciebie udręką. Chodzi o techniki, które sprawią, że język sam zacznie wchodzić Ci do głowy naturalnie przy okazji codziennych czynności, czyli nawet nie będziesz do końca świadomy, że się go uczysz. Zaraz przedstawię Ci 5 takich sprawdzonych metod. Te triki są potwierdzone naukowo, działają na każdym poziomie zaawansowania, a co najlepsze, sprawią, że nauka stanie się dla Ciebie przyjemnością. No to let's go! Pierwszy trik to imersja językowa, czyli zanurzenie się w języku. Co to oznacza? Chodzi o to, by otoczyć się językiem angielskim wszędzie, gdzie się da. I oczywiście najprościej byłoby to zrobić w kraju anglojęzycznym, natomiast jeżeli nie mieszkasz w kraju anglojęzycznym, stwórz sobie namiastkę takiego środowiska. Zacznij od tego, by przełączyć swój komputer i telefon na język angielski. Słuchaj anglojęzycznego radia lub podcastów w drodze do pracy. Możesz oglądać YouTube'a czy też Netflixa po angielsku. Pamiętaj, że możesz to zrobić też z angielskimi napisami. Możesz też wszędzie w domu porozwieszać karteczki z angielskimi nazwami na przedmioty. Ogólną ideą jest to, żeby angielski był wokół Ciebie cały dzień, tak aby Twój mózg chłonął go naturalnie. A dlaczego to działa? Otaczając się językiem, uczysz się niejako przy okazji. Trochę tak jak dzieci, które po prostu chłoną ojczysty język z otoczenia. Badania pokazują, że osoby intensywnie wystawione na język w codziennych sytuacjach osiągają płynność znacznie szybciej. Kiedy ciągle słyszysz i widzisz język angielski, twój mózg się Oswaja z brzmieniem słów, intonacją, gramatyką używaną w praktyce, a nie w książkach, bo to, jak jest napisane, a to, jak ktoś do nas mówi i używa na co dzień, bardzo często się różni. Uczysz się nowych zwrotów bez wkuwania. Po prostu, dlatego, że pojawiają się one w Twoim życiu codziennym. Imersja zwiększa też motywację, no bo zaczynasz żyć tym językiem, a nie tylko się go uczyć. Spróbuj chociaż troszkę na początek zwiększyć dawkę angielskiego w swoim otoczeniu, a już od pierwszej chwili poczujesz różnicę. Nauka stanie się bardziej organiczna i mniej sztucznie wymuszona. I przykład w praktyce. Jesz śniadanie, włącz sobie krótkie BBC News po angielsku. Relaksujesz się wieczorem i oglądasz coś na Netflixie, przełącz język na angielski, być może z angielskimi napisami. Robiąc codzienne czynności, takie jak gotowanie czy sprzątanie, puść sobie w tle angielską muzykę lub podcast. Nawet nie zauważysz, kiedy zaczniesz rozumieć pojedyncze słowa, później zdania, a później cały kontekst lub też wszystko razem. Co więcej, ta metoda dla większości z nas będzie po prostu darmowa. I to tak jakby zamieszkać w języku, nie ruszając się z domu, więc tak naprawdę możecie się go uczyć, nie wychodząc nigdzie i nie wydając na to pieniędzy. Wystarczą Wasze chęci. Druga metoda to spaced repetition, czyli powtórki rozłożone w czasie. Zamiast wkuwaniu całego materiału naraz, lepiej jest rozłożyć sobie naukę na mniejsze porcje i powtarzać je w określonych odstępach. Na przykład danego dnia, później następnego dnia, później za 3 dni, za tydzień i za miesiąc. Ta metoda opiera się też na czymś, co nazywamy krzywą zapomnienia i badania pokazują, że bez powtórek zapominamy nawet połowę nowo poznanych informacji w ciągu tylko kilku dni. I ja wiem, że to brzmi strasznie i zapewne zniechęcająco, ale tak pokazują badania. Regularne odświeżanie wiedzy, zanim zdąży wyparować z naszej pamięci, jest kluczem do nauczenia się słownictwa. A jak to wygląda w praktyce? Powiedzmy sobie, że nauczyłeś się dzisiaj 10 nowych słówek. Zamiast zostawiać je na pastwę zapomnienia, powtórz je jutro, potem po kilku dniach, a potem po tygodniu. Każda powtórka zostawia ślad w Twojej pamięci coraz mocniej. W efekcie po miesiącu wciąż pamiętasz to, czego uczyłeś się kiedyś, podczas gdy bez powtórek po prostu wyleciałoby Ci to z głowy. Co więcej, naukowo potwierdzone jest to, że krótkie sesje w rozłożonym czasie dają dużo lepsze rezultaty niż jedna długa sesja nauki. I wyobraźmy sobie to na przykładzie roślinki. Jak kupujemy roślinkę i raz wlejemy do niej multum wody, to ona wcale nie odżyje, prawda? Natomiast jeżeli będziemy ją regularnie podlewać małą ilością wody, to efekt będzie zdrowszy i trwalszy. Tak samo jak z Twoim językiem. Jak zastosować to w praktyce? Przede wszystkim polecałabym znaleźć sobie Najlepszą formę na ćwiczenie dzięki fiszkom. Czyli mogą być to Anki, może być to Quizlet, mogą być to ręcznie pisane fiszki. Natomiast te aplikacje, o których wspomniałam, korzystają właśnie z algorytmu Spaced Repetition. Czyli w tych aplikacjach one same podpowiedzą Ci czas, kiedy musisz powtórzyć dane słówko. Częściej wyrzucą też te, z którymi masz trudności, a rzadziej te, które już dobrze znasz. Rozwiązanie idealne. Możesz też bez problemu założyć sobie swój własny notatnik i po prostu zapisywać sobie te frazy i później powtarzać je według planu. Czyli jakbyśmy sobie to mieli wyobrazić, to będzie 1, 3, 7, 14 dni po pierwszej nauce. Trzecia metoda to Active Recall, czyli aktywne przywoływanie informacji. W dużym skrócie, zamiast pasywnie czytać notatki i podkreślać sobie słówka markerem, spróbuj aktywnie odtworzyć wiedzę z głowy. To metoda polegająca na tym, by zadawać sobie pytanie i spróbować na nie odpowiedzieć z pamięci, bez zaglądania do materiałów. Dlaczego to takie ważne? Bo badania w dziedzinie psychologii edukacji jawnie pokazują, że aktywne odtwarzanie informacji z pamięci jest znacznie skuteczniejsze niż wielokrotnie czytanie tego samego tekstu. Nasz mózg dodatkowo traktuje taki wysiłek jako trening, czyli każda próba takiego przypomnienia sobie czegoś wzmacnia nasze połączenia neuronowe odpowiedzialne za tę konkretną informację. A jak korzystać z tego w nauce angielskiego? Przede wszystkim, jeżeli uczysz się nowych słówek i na przykład tłumaczysz sobie z jednego języka na drugi, to daj sobie chwilę więcej czasu na to, żeby przypomnieć sobie, jak to się tłumaczyło, zanim je od razu sprawdzisz, bo wiele uczniów niestety robi tak, że nawet nie wkłada wysiłku w to, żeby sobie przypomnieć, tylko widzi, nie pamięta w pierwszej sekundzie, to od razu zakłada, że nie wie. Albo po przeczytaniu jakiegoś rozdziału, na przykład z podręcznika, zamknij książkę i wypunktuj z pamięci, o czym był ten rozdział. Możesz podobnie zrobić z gramatyką, jeżeli zależy Ci na tym, żeby znać też gramatykę w teorii, zrób podobnie. Przeczytaj sobie o czymś, zamknij dany materiał i spróbuj w swojej głowie powtórzyć sobie to, co właśnie przeczytałeś, przeparafrazować sobie na swój język, porobić sobie to właśnie w formie punktów, ale to wszystko spróbuj sobie zrobić w głowie. I tak samo, jeżeli już rozmawiamy o gramatyce, to możesz sobie użyć tej metody w taki sposób, że zamiast tylko czytać suchą teorię, spróbuj ułożyć sobie zdanie z daną konstrukcją, ale zanim spojrzysz na przykład, czyli przeczytaj sobie o czymś, spróbuj tego użyć najpierw w swojej głowie, ułożyć z tym przykład, a dopiero później sprawdź przykład z danego materiału, żeby zobaczyć, czy ten twój był poprawny. Bez problemu też możesz sobie sam ze sobą bawić się w quiz, czyli jak na przykład nawet chodzisz po sklepie i widzisz jakieś różne dziwne produkty, albo masz ochotę zadać jakieś pytanie, to zastanów się, a jak to będzie po angielsku? I oczywiście postaraj się odpowiedzieć na to pytanie z głowy. Będziesz miał wtedy takie poczucie, że okej, rzeczywiście to zmusza twój umysł do pracy, ale dzięki temu, Następnego dnia o wiele łatwiej będzie Ci przywołać daną informację. I w efekcie paradoksalnie nauka staje się mniej męcząca na dłuższą metę, bo nie musisz czytać 10 razy tego samego. Czwarty trik to metoda shadowingu, czyli coś dla Twoich umiejętności mówienia i rozumienia ze słuchu. Na czym to polega? Musisz sobie wyobrazić, że jesteś czyimś cieniem językowym. Po prostu, czyli słuchasz krótkiego nagrania w języku angielskim i prawie że jednocześnie powtarzasz to wszystko na głos. Wszystko, co usłyszałeś. Natomiast pamiętaj o tym, że musisz się starać naśladować poprawną wymowę, intonację i też po prostu sposób, w jakim dana osoba mówi. Robisz dosłownie za echo native'a. Na przykład native'a, bo jeżeli podoba Ci się też, jak mówi ktoś inny, to i nie jest to native, to to też będzie ok. Po prostu ważne jest to, żeby ta osoba mówiła w taki sposób, jaki Tobie się podoba i w jaki Ty mniej więcej chciałbyś mówić. Możesz to robić zdanie po zdaniu, czyli słyszymy zdanie, pauzujemy i powtarzamy, albo w bardziej zaawansowanej formie, czyli po prostu próbować nadążać na żywo. Co więcej, tą metodę spopularyzował politolog, który stwierdził, że dzięki niej nauczył się dziesiątki języków. A dlaczego shadowing jest tak skuteczny? Przede wszystkim dlatego, że uczy mówienia w praktyce. Wielu uczniom brakuje po prostu praktyki mówienia. Nie wiedzą, jak brzmi ich głos, na początku się go trochę obawiają, bo nasz głos w każdym języku będzie brzmiał inaczej, więc też musimy się z tym oswoić. I właśnie shadowing wyrabia nam nawyk poprawnej wymowy i płynności tego, co mówimy. Trenujemy jednocześnie mięśnie mowy, osłuchujemy się z naturalnym tempem języka i rytmem zdań. To trochę tak jak dzieci uczą się mówić. Najpierw imitują dorosłych i powtarzają po nas. Później zaczynają wymyślać czasami własne słowa, zaczynają kleić zdania. Ale to wszystko dlatego, że powtarzają to, co gdzieś tam usłyszeli. Co więcej, shadowing pozwala przełamać barierę mówienia, którą ma multum Polaków. Bo kiedy wiele razy powtórzysz cudze zdanie, łatwiej ci będzie wypowiedzieć własne. Tak to działa. Po pewnym czasie zauważysz, że twój akcent brzmi bardziej naturalnie, twoja intonacja jest lepsza, a słowa po prostu same płyną. Dodatkowo, tak jak wspomniałam, nabierasz ogromnej pewności, dlatego że przyzwyczajasz się do brzmienia własnego głosu, kiedy mówisz po angielsku. A uwierz mi, że to już jest połowa sukcesu, żeby przełamać swoją barierę. Jak więc ćwiczyć shadowing? Bardzo prosto. Znajdź krótkie nagranie audio lub wideo dostosowane do Twojego poziomu języka. To też jest ważne, że jeżeli jesteś początkujący, to nie porywaj się od razu na jakieś materiały z poziomu C1 czy C2, bo po prostu nie będziesz też wiedział, co mówisz. A jednak chodzi o to, żeby wykorzystać też później to wszystko, co mówimy w naszych konwersacjach. Więc postaraj się, żeby ten materiał był gdzieś wokół Twojego poziomu. Może być to fragment serialu, może być to wywiad na YouTubie, podcast, a nawet piosenka. Postaraj się założyć słuchawki, włączyć nagranie i zdanie po zdaniu powtarzać na głos to, co słyszysz. Naśladuj mówcę jak najwierniej. Zwróć uwagę na akcent, na melodię zdania, a nawet na emocje w głosie.
Bo przecież jak mówimy, to bardzo często łączymy to też z emocjami. Na początku będziesz czuć się dziwnie, więc mów do siebie, najlepiej w domu. Może być też tak, żeby po prostu nikt cię nie słyszał. Ważne jest to, żebyś czuł się swobodnie. I rób takie sesje po kilka minut dziennie, bo kilka minut dziennie na pewno znajdziesz. Z czasem możesz zwiększać długość zdań albo próbuj powtarzać je bez pauzy, to jest trudniejsze, ale też trenuje to refleks językowy, więc warto dawać sobie jakieś wyzwania. I trik numer 5 to jest metoda, którą my wykorzystujemy w naszej akademii, czyli nauka poprzez kontekst, poprzez realne, praktyczne sytuacje. Chodzi o to, by uczyć się słów i gramatyki nie w oderwaniu, <laughs> ale tak jak występuje w prawdziwym życiu. Czyli nasz mózg o wiele lepiej zapamiętuje informacje połączone z obrazem, dźwiękiem, emocją, historią, niż po prostu suchą definicję czegoś. Dlatego też wiele osób uczy się z na przykład filmów, czy seriali, czy filmików na YouTubie po angielsku, bo też jest to świetna metoda nauki. Właśnie dlatego, że widzicie, jak dane struktury czy dane słownictwo jest używane w kontekście, w realnym życiu. Do tego, jeżeli uczymy się przez praktykę i przez jakieś tam sytuacje, no to mamy bardzo bogaty kontekst. Widzisz, kto do kogo i w jakiej sytuacji mówi dane zdanie, więc czujesz też emocje, jakie towarzyszą tej osobie, kojarzysz słówka z konkretną sceną czy też konkretną emocją. To sprawia, że język zapada w pamięć po prostu mimochodem i też pozwala nam na łączenie danych słówek z daną emocją. A to jest bardzo ważne ze względu na to, że czasami słyszę, jak uczniowie używają na przykład negatywnych słówek w pozytywnym znaczeniu, bo po prostu zasłyszeli je gdzieś tam, sprawdzili sobie tłumaczenie w translatorze i wierzą, że tak jest. A później okazuje się, że nie można tak użyć tego słowa, bo na przykład jest ono używane w bardziej negatywnych kontekstach niż tych pozytywnych. Jak więc wygląda to w praktyce? Załóżmy sobie, że oglądamy Friends. Ja akurat nie jestem wielką fanką, natomiast do nauki języka jest to świetny sitcom. Słyszymy frazę how you doing? No i jeżeli widzimy, że jest ona w zabawnym kontekście, słyszymy odpowiedź tej osoby, widzimy jej reakcję, to gwarantuję, że nie musisz zaglądać do słownika, żeby zobaczyć, co to znaczy. Po prostu wiesz z kontekstu. Co więcej, lingwiści podkreślają, że sensowne interakcje i zrozumiały przekaz w języku obcym to klucz do jego opanowania. Innymi słowy, uczysz się najszybciej, kiedy dobrze rozumiesz ogólny sens i dobrze się przy tym bawisz. Nie traktujesz tego jako katorgę, nie łączysz nauki z negatywnymi emocjami. Co więcej, bardzo znany badacz akwizycji języków, Krashen, Mówi wręcz, że aby efektywnie przyswoić język, musimy zanurzyć się w interesujące dla nas treści w tym języku. Tak ciekawe, że zapomniemy, że są one w języku dla nas obcym. Dlatego też binge-watching danego serialu, swojego ulubionego serialu, to nie lenistwo, a świetna metoda nauki. Poza mediami pamiętaj, że możesz używać języka angielskiego codziennie. Piszesz listę zakupów, zrób ją po angielsku. Pomyśl rano, planując dzień, oh, what do I have to do today? I zaplanuj swój dzień po angielsku. Rozmawiasz z kimś? Pomyśl, czy byłbyś w stanie przeprowadzić tą rozmowę po angielsku. Kiedy usłyszysz też nowe słówko i chcesz go zapamiętać, to też koniecznie pamiętaj o tym, żeby ułożyć je w kontekście, ale Twoim kontekście. Nie jakimś randomowym, a Twoim, tak? Że jeżeli będziesz chciał go użyć w rozmowie, to bez problemu będziesz wiedział, jak to zrobić, bo będzie ono odpowiednie dla Twojego kontekstu. Taka nauka sprawia, że nowy materiał od razu łączy się z sytuacją z życia, więc nasz mózg traktuje go za coś użytecznego, a nie jakąś abstrakcyjną listę randomowych słów. Wiecie, z tą nauką jest trochę tak jak z nauką pływania, bo pływania musimy nauczyć się przez pływanie, a nie czytanie podręcznika o tym, jak pływać. Także podsumowując, te 5 różnych metod jest potwierdzone badaniami i doświadczeniem tysiąca uczniów, więc zastosowanie ich razem sprawi, że Twój język automatycznie wskoczy na wyższy poziom, a Ty nie będziesz czuć, że siedzisz nad książkami, siedzisz i się uczysz i marnujesz swój czas. Więc zamiast uczyć się więcej, po prostu ucz się mądrze. Na koniec zachęcę Cię do wypróbowania chociaż jednego z tych trików jeszcze dziś. Sprawdź sobie, który działa najlepiej dla Ciebie i koniecznie daj znać w komentarzu, jakie efekty zauważyłeś. A jeżeli masz jakieś swoje ulubione inne sposoby na naukę języka, to też koniecznie podziel się nimi w komentarzu. Być może cała społeczność skorzysta z Twoich wskazówek. I jeżeli podobał Ci się ten film, to koniecznie kliknij suba, zostaw łapkę w górę i kliknij dzwoneczek, żeby nie ominął Cię żaden z kolejnych odcinków. Dziękuję Ci za oglądanie. Widzimy się już wkrótce. Powodzenia w nauce. Cześć!